Ewangelię temu człowiekowi.
And how he's being baptized in the water,
Filip potem chrzci eunucha.
and how he's rejoicing in the Lord. Hallelujah! And he continues to North Africa.
I jak on rozradowany, nawrócony, dalej sobie jedzie do północnej Afryki.
Now it's the end of the earth is being touched by the gospel.
A więc widzimy, że te krańce świata już zostały dotknięte przez Ewangelię.
Through the sad circumstances of chapter 8, verse 1, the persecution.
Poprzez te przykre doświadczenia w 8 rozdziale, kiedy zaczęło się prześladowanie chrześcijan.
Now, what happens in Nubia? What happens in Ethiopia when this eunuch, when he comes home?
I co się tam dzieje w tej Etiopii, kiedy on wraca do domu?
What is happening there?
Co się tam dzieje?
He's sharing the gospel.
On zaczyna opowiadać Ewangelię.
The kingdom of Nubia, Kandake, is one of the oldest Christian nations on the planet.
Królestwo Nubii w Etiopii, jedno z najstarszych królestw chrześcijańskich.
You might visit parts of Ethiopia where they cut churches in the rock, in the stone. A church here, a church there.
Można dzisiaj w Etiopii odwiedzić te miejsca, gdzie ci pierwsi chrześcijanie wycinali w skałach kościoły.
And historically, it's very known that Ethiopia and Nubia was a Christian kingdom from early time.
I historia to potwierdza, że to królestwo Nubii w Etiopii to jest jedno z najstarszych chrześcijańskich wspólnot, jedna z najstarszych chrześcijańskich wspólnot, jakie istniały.
Why is that?
Jak to się stało?
One guy that went to an empty road.
Jeden człowiek, który poszedł na pustą drogę.
Bad strategy.
Kiepska strategia.
But the Holy Spirit spoke.
Ale Duch Święty przemówił.
And he obeyed.
I on był posłuszny.
And he saw the miracle.
I zobaczył cud.
And we still see the miracle of today.
I dzisiaj dalej ten cud trwa.
That many people in Ethiopia believe in Jesus
Dzisiaj również wielu Etiopczyków nawraca się do Chrystusa.
because of that ministry.
Przez tę służbę jeszcze sprzed tak wielu stuleci.
Well, there are many things we can share, and we will not try to say everything.
Moglibyśmy jeszcze wiele rzeczy tak opowiadać, jak to się fajnie wszystko działo,
Time is limited.
ale nie mamy na to za dużo czasu.
But the theme I see of this book is constant change and constant new doors,
Ale cały czas przez tę księgę przewija się to kluczowe słowo zmiana, nowe możliwości, nowe otwarte drzwi.
where God needs to break in and open our minds, open our hearts,
Kiedy Pan Bóg przebija się do naszego życia, otwiera nasze umysły, nasze serca
You continue a little bit further, you see Peter and Cornelius, for example.
Potem można przejść dalej i widzimy z kolei, jak apostoł Piotr spotyka Korneliusza.
Apostle Piotr.
Apostoł Piotr.
Exactly, yes. And God has to really convince the guy to go ahead. You know, he really has to talk to the guy very strongly.
I Bóg naprawdę musi przekonać Piotra, żeby on podjął ten krok.
You remember all the animals coming down, all the animals coming down on this piece of cloth. Slaughter and eat, Peter.
Pamiętacie, jak Piotr widzi to prześcieradło i tam są różne zwierzęta i Bóg mówi: Piotrze, możesz je zabić i zjeść.
Remember, he was Jewish.
A on jest przecież Żydem.
And on this piece of cloth, tablecloth, there were pig and there were
Shrimp.
shrimp. I don't know what there was. There was a lot of stuff that he had never eaten in his life because he was Jewish.
A tam na tym prześcieradle jest świnka, może krewetki i takie inne rzeczy, których Żyd nigdy nie mógł tknąć.
And this was very difficult for him.
I dla niego to jest strasznie trudne.
At the same time, of course, God has sent people there to bring him to another household.
A w tym samym czasie już Pan Bóg posyła jeszcze ludzi z domu Korneliusza, żeby do niego przyszli.
The household of Cornelius.
Z domu Korneliusza przychodzą.
Now, who was Cornelius?
Kim był ten Korneliusz?
He was not Jewish.
Nie był Żydem.
He was a pagan.
Był poganinem.
He was a Roman who shaved his hair a little bit more like you, not like me, but a little bit better.
Był Rzymianinem. You're more Jewish.
I'm a little bit on holiday.
Jewish.
I'm a little more Jewish than you today. Yeah.
I ten Rzymianin, on był tak ogolony jak ja. Nie tak zarośnięty jak Markus, bo jest na wakacjach, to sobie można na to pozwolić. Wygląda bardziej po żydowsku, a ja bardziej po pogańsku.
Duh. And anyway, tak, I mean tak, sorry.
Tak, tak.
Anyway, for a Jewish man to enter the house of a Roman, a pagan, was forbidden by the law.
I to było zakazane prawnie dla Żyda wejście do domu poganina.
And suddenly he's supposed to enter a house full of pagans.
I on ma nagle wejść do tego domu pełnego pogan.
Now, the law of Moses, of course, had solutions for this in terms of bringing the right sacrifices for that uncleanness.
Oczywiście prawo tam jakoś to regulowało, że gdyby się tak stało z jakiegoś powodu, że ktoś nagle wylądował w tym domu nieczystym, no to musiał konkretną ofiarę potem za to złożyć w świątyni, tak?
But no, this was not about that.
Ale tu Piotr chciał być Prawy, czysty.
There were certain rules in the law of Moses for Jesus also.
I tam Jezus też podlegał pewnym prawom Mojżesza.
And you know that he never broke the law.
Jezus nigdy nie złamał prawa.
He fulfilled the law, right?
On wypełnił prawo, tak?
But imagine when he's touching the leopard.
Kiedy Jezus dotyka trędowatego,
You're not allowed to touch the leopard.
przecież nie wolno było dotykać osoby nieczystej, chorej.
The leopard was unclean.
Trędowata osoba była religijnie, ceremonialnie nieczysta.
And he had to stay outside of town, outside of the camp.
Taka osoba chora musiała przebywać poza skupiskami ludzi, musiała być odosobniona.
And whenever a leopard came close to the village or people, he had to shout, "Unclean, unclean."
Taka osoba przebywała w ciągłej izolacji i gdyby się zbliżała do ludzi, musiała wołać: jestem nieczysty, jestem nieczysta.
Now, if you touched a leopard, there were certain rules in the law of Moses for that, if you happen to touch a leopard.
No i oczywiście też były pewne przepisy prawa mojżeszowego, jeśli ktoś przypadkiem dotknąłby takiego trędowatego.
That you sacrifice this and you stay alone for 7 days.
Wtedy trzeba odpowiednią ofiarę złożyć, trzeba się odizolować na 7 dni.
It's quarantine.
Taka kwarantanna.
Oh. And what did Jesus do? He touched the leopard, and the leopard is clean.
A co Jezus zrobił? Jezus dotknął trędowatego i ta osoba trędowata nagle jest czysta, zdrowa.
Because something greater than Moses has arrived.
Ponieważ przyszedł ktoś większy niż Mojżesz.
Or the woman who was bleeding,
Albo kobieta, która miała krwotoki
and she's thinking, if I only can touch his garment, I will be healed.
i która mówi, jeśli tylko dotknę jego szaty, szaty Jezusa, to będę uzdrowiona.
And Jesus says, "Who touched me? I felt power."
I Jezus mówi, ktoś mnie dotknął, poczułem, jak moc wyszła ze mnie.
Why is that woman so fearful? Why is she so scared?
Dlaczego ta kobieta tak bała się dotknąć Jezusa?
It says she was shaking, she was shivering of fear when she came and said, "It was me, it was me."
Ona się aż ze strachu trzęsła cała i mówi, to ja, to ja dotknęłam.
Well, she broke the law of Moses.
Dlaczego się bała? Dlatego, że złamała prawo Mojżesza.
She should be punished
Powinna być za to ukarana.
because she was unclean.
Ponieważ była nieczysta, miała być z daleka od ludzi.
She had to stay away from people. Here she is.
coming into the crowd, excuse me, excuse me,
A ona wchodzi w tłum, przepycha się przez tłum
touching the master,
i dotyka Jezusa.
making him unclean.
I czyni Jezusa nieczystym.
But he's not unclean.
Ale on nie jest nieczysty.
Instead, she becomes clean.
Ona za to staje się czysta.
And everything is clean.
I wszystko jest czyste.
And what sacrifice is required for that cleansing?
I jaka ofiara za to musiała być wniesiona, za tę czystość?
A dove?
Czy gołąbek?
A goat?
Czy koziołek?
No.
Nie.
The Lamb of God.
Baranek Boży.
And the Lamb of God is there.
A Baranek Boży tam stał.
And he will give himself as a sacrifice for that woman and for the rest of the world.
I on przecież odda siebie w ofierze nie tylko za tę kobietę, ale za cały świat.
Jesus is making everything clean.
Jezus wszystkich oczyszcza.
He's making everything new.
On wszystko czyni nowym.
For that woman, for that eunuch going to North Africa,
Dla tej kobiety, dla tego eunucha, który tam jechał do Etiopii,
for us here today, our hearts,
dla naszych serc dzisiaj również,
our minds, our bodies.
dla naszych umysłów, dla naszych ciał.
Jesus is here and doing a new wonderful thing in our history.
Jezus jest tutaj. I On czyni nadal wspaniałe rzeczy w naszych czasach.
Hallelujah.
Halleluja.
Can we give ourselves to this truth and this miracle today
Czy możemy dzisiaj otworzyć się na tę prawdę, na ten cud,
and be ready for His guidance to open new doors, to open new areas,
abyśmy byli otwarci na to, gdzie Pan Bóg nas chce prowadzić, jakie nowe drzwi ma dla nas, jakie nowe możliwości ma dla nas.
maybe new ministries in terms of music?
Może jakieś nowe służby muzyczne.
What does He want to do?
Co On chce z nami zrobić?
We can at least ask us that question.
Przynajmniej takie pytanie sobie zadajmy.
Say, Lord, show me your way.
Panie, pokaż mi Twoją drogę dla mnie.
Make change. Bless Poland.
Panie, błogosław Polskę.
Send us, Lord.
Panie, poślij nas.
Send us to Poland. Send us to Ukraine. Send us to Sweden.
Wyślij nas w Polskę, wyślij nas na Ukrainę, wyślij nas do Szwecji.
Send us to that empty road.
Wyślij nas na tę pustynną drogę gdzieś.
Only God knows
Tylko Bóg wie, co tam nas czeka.
how the next chapter will look like. I don't know.
Tylko Bóg wie, jak będzie wyglądał kolejny rozdział Dziejów Apostolskich. Tylko On wie, ja nie wiem.
Hallelujah.
Halleluja.
God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
Hallelujah. Shall we stand up and pray together?
Jest. Powstańmy do modlitwy, pomódlmy się razem.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Father, in the name of Jesus,
Ojcze, w imieniu Pana Jezusa
we stand here as simple people,
stoimy przed Tobą, jesteśmy zwykłymi, prostymi ludźmi
knowing that you are the way and the truth and the life.
i wiemy, że Ty jesteś drogą i prawdą i życiem.
And we welcome you, Jesus,
I my zapraszamy Ciebie, Panie Jezu,
into our hearts, into our lives.
do naszych serc, do naszego życia.
Those of us who believe in you,
Ci z nas, którzy wierzą w Ciebie,
we welcome you even more, Holy Spirit,
zapraszamy Ciebie, Duchu Święty,
to do a deeper work in our hearts
abyś wykonał w nas jeszcze głębsze przemiany,
and to write new chapters in our lives,
abyś pisał nowe rozdziały w naszym życiu,
to let us meet new people,
abyśmy spotykali nowych ludzi,
go into new areas,
abyśmy udawali się w nowe podróże,
to find ourselves on new roads.
abyśmy szli nowymi drogami.
We ask that you speak to our hearts,
Mów do naszych serc, Panie.
that you give us your visions and dreams
Udzielaj nam swoich wizji, objawień, snów,
for us to be part of this building,
abyśmy byli częścią tego, co Ty czynisz, co Ty budujesz.
that you are building the church,
Bo Ty budujesz swój Kościół,
where everyone plays a part,
w którym każdy odgrywa ważną rolę,
where there is room for every kind of gift,
gdzie jest miejsce dla każdego z nas, dla każdego daru,
where God will do many things,
gdzie Bóg będzie czynił wielkie rzeczy
many different things,
i wiele nowych rzeczy,
because this is the body
bo jesteśmy organizmem, ciałem
with different members, different parts of the body,
i mamy różne role do spełnienia w tym ciele,
where each part plays an important role,
gdzie każda część ciała wypełnia swoją rolę.
where God, the Holy Spirit, wants to speak to you, to give you a special role.
I Bóg chce mówić do twojego serca, aby pokazać ci twoją rolę do spełnienia.
Someone will have a music ministry
Ktoś z was będzie zaangażowany w muzykę,
because they are fit for that.
bo do tego jesteś przysposobiona.
Someone will put young mothers in their home.
Ktoś zaprosi młode matki do swojego domu.
Someone will take a small child in need and put on her lap.
Ktoś weźmie małe dziecko na swoje kolana, przygarnie je.
Someone will support people that have a problem with alcohol.
Ktoś będzie wspierał osoby uzależnione od alkoholu.
Someone will speak on the street.
Ktoś będzie mówił ludziom o Jezusie na ulicy.
Someone will write on internet.
Ktoś będzie pisał o Jezusie w internecie.
Someone will travel more far.
Ktoś wyjedzie jeszcze dalej stąd.
And God has different roles for each individual.
Pan Bóg ma różne role dla każdego z nas.
And together, that is the body of Christ.
I razem tworzymy ciało Chrystusa.
Just working together, functioning together.
Razem współdziałamy, współpracujemy w tym.
You will listen to the voice of the Holy Spirit
Słuchaj głosu Ducha Świętego.
as He speaks to you, as He shows you your giftings, your callings.
A Duch Święty będzie pokazywał ci twoje powołanie, twoje obdarowanie, twoje dary.
And you will share with your leaders, you will share with your pastor.
I wtedy możesz porozmawiać ze swoimi liderami, z pastorami.
I believe God is speaking to me.
I wierzę, że Bóg mówi do waszych serc.
I believe the Holy Spirit showed me something.
Wierzę, że Bóg mi pokazuje coś.
Can we pray about this?
Czy możemy się o to pomodlić?
Can we talk about this?
Możemy o tym porozmawiać.
Can we do this together?
I wtedy razem działamy.
And the body, the church, moves together.
I Kościół razem dobrze wtedy funkcjonuje.
And for you who are not sure what you believe in,
A jeśli ktoś z was jeszcze nie wie do końca, w co wierzysz,
I have good news for you.
mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Jesus loves you.
Jezus cię kocha i chce ciebie zbawić.
He wants to save you. He's cleansing you from all your sins.
On oczyścił cię na Golgocie z wszystkich grzechów.
The sins you did in your past,
Z grzechów, które do tej pory popełniłaś,
even the sin of today,
te, które są dzisiaj
even the sins of the future.
i nawet tych grzechów, które będą w przyszłości.
His blood is reaching all over the place of your life.
Krew Pana Jezusa, ona ma zasięg na całe nasze życie.
And God is saying to you today, come to me.
I Bóg mówi do ciebie dzisiaj, przybliż się do mnie.
Believe in the blood of Jesus,
Uwierz w tę moc krwi Jezusa za ciebie przelaną.
that Jesus died for your sin on the cross.
Bo Jezus umarł za twoje grzechy na krzyżu.
And you will be a new creation.
I staniesz się nowym człowiekiem, nowym stworzeniem.
And He puts you inside of His church.
I Pan Bóg cię umieści w swoim Kościele.
And you get full citizenship of Israel, God's Israel.
I będziesz miała pełne obywatelstwo Izraela, Bożych dzieci.
Whoever you are.
Kimkolwiek jesteś dzisiaj.
Hallelujah. God is welcoming all people into His church.
Bóg zaprasza każdego, aby był częścią Jego Kościoła.
Hallelujah. In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Amen.
Amen. Amen. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Usiądźmy. Dzięki. Thank you. Thank you so much. This is your water.
Dziękuję bardzo. Thank you so much, Marcus. It was a pleasure to have you with us today and this week. Cieszymy się, dziękujemy za to słowo dzisiaj do naszych serc. Zostaliśmy ubłogosławieni, ubogaceni, tak? Kochani, jak już wiecie, dzisiaj mamy jeszcze wspólny posiłek, zaraz o tym kilka słów powiem. Może najpierw zacznę od ogłoszenia, które tutaj Beatka cierpliwie, wytrwale, konsekwentnie przekazuje z niedzieli na niedzielę, że potrzebujemy wolontariuszy do katechetyki, do zajęć z dziećmi, potrzebujemy osoby, które się zadeklarują na jedną niedzielę w miesiącu. Mogą to być kobiety, mężczyźni, nie ma znaczenia. Jeśli chcesz pomóc w tej bardzo ważnej służbie, jaką jest katecheza, formowanie, kształtowanie, umacnianie wiary w naszych dzieciach, a mamy ich tutaj sporo w Ostoi, ponad setkę. Potrzebujemy wielu wolontariuszy. Może powiesz, ja nie wiem, co robić, jak to robić, nie znam się na tym. Ważne jest, żebyśmy mieli chęć. Wtedy ktoś nas przyuczy, pokaże, podpowie. Możemy wtedy poobserwować, jak to wygląda. Także bardzo zachęcam do tego, żeby się zaangażować. Osoby polskojęzyczne, osoby rosyjskojęzyczne również potrzebujemy, ponieważ mamy też dzieci z domów rosyjskojęzycznych, więc takich wolontariuszy też potrzebujemy was z Ukrainy, z Białorusi, skądkolwiek jesteście. Też was zapraszamy do tej służby. I proszę, zgłaszajcie się do Beatki. Wszyscy znamy Beatkę, znamy i kochamy. Tam siedzi z tyłu. Pomachaj do nas. Tam jest Beatka, ona czeka na chętnych. Może dzisiaj Pan Bóg coś powie do czegoś serca, tak jak Markus mówił, że są różne służby, są różne obdarowania, są różne też obszary, w których możemy się zaangażować. To jest jeden z tych obszarów, to jest katechetyka i od września chcemy wystartować i chcielibyśmy mieć osoby, które będą mogły się też naszymi dziećmi fajnie zająć.
Co ja jeszcze miałem ogłosić? Nie wiesz, bo ci nie powiedziałem. Dzisiaj mamy wspólnego grilla. Dzisiaj mamy wspólnego grilla, wspólny posiłek. Korzystamy z pogody, korzystamy z lata, więc chcemy ten czas wykorzystać jeszcze na bycie razem. Wszystkich was zapraszamy, każdego. Wszystkich zapraszamy, naszych gości, naszych domowników. Zapraszamy na wspólnego grilla. Dla ostojan, dla naszych domowników grill jest za ofiarę 3 złote od osoby i w tym jest wszystko, łącznie z nożem, widelcem plastikowym i tacką i kiełbaską. Wszystko w tym jest za te 3 złote, ale to jest dla naszych osób tutaj z Ostoi. Jeśli jesteś gościem, zapraszamy cię za darmo do spożywania, do skorzystania z tego, co tutaj mamy dzisiaj przygotowane. Mamy kiełbaski, mamy ciasta, mamy sałatki, za które dziękujemy, że przygotowaliście, przynieśliście. I jeszcze słowo do naszych domowników. Taka refleksja z ostatniego grilla i z innych jeszcze wspólnych spotkań. I to mówię do naszych osób, nie mówię tego do gości, ale mówię to do nas Ostojan. Pamiętacie, co powiedział Pan Jezus? Lepiej jest brać niż dawać. Lepiej jest brać niż dawać. Także jak pójdziecie teraz na tego grilla, to szybko idźcie do kawiarni, tam są ciasta i szybko naładujcie bardzo dużo ciasta na swoją tackę, tak żeby zabrakło dla innych i żebyście mieli na swojej tacce jak najwięcej, a ludzie, którzy potem przyjdą, żeby już popatrzyli na puste talerze. Także tak zgodnie z tym, co powiedział Pan Jezus, lepiej jest brać niż dawać. Bierzcie jak najwięcej, nie patrzcie, że dla innych nie starczy. Naładujcie swoje tacki czubato, szczególnie ciastami. Bo kiełbasy to raczej dla wszystkich starczy, ale ciasto to zniknie, może nie powinienem powiedzieć zniknie. Znikało do tej pory w 5 minut i każdy mówił, a to nie tylko dla mnie, to jeszcze dla mojej rodziny, dla moich dzieci, dla mojego męża, żony, cioci, wujka. A kto jest naszą rodziną? Znowu może się odwołam do słów Pana Jezusa. Kto jest moim ojcem, matką, siostrą i bratem? My tu wszyscy jesteśmy rodziną. Wszyscy jesteśmy rodziną. Więc mówię to do nas, do nas, do Ostojan. Jeśli idziemy tam na ten posiłek, potraktujmy to tak, że chcemy, żeby to nie wyglądało, że to jest nasz ostatni posiłek. Ja czasem patrzę na tacki niektórych ludzi, myślę, czy to jest twój ostatni posiłek w życiu? To nie jest nasz ostatni posiłek, mam nadzieję. <laughs> Zróbmy tak, żeby dla innych też coś było, szczególnie mówię tutaj o ciastach. Także weźmy sobie jeden kawałek dla siebie i chciejmy mieć na uwadze osoby, które też są gdzieś tam poza nami z tyłu, czy które dopiero dojdą, bo są zajęte innymi rzeczami. Także miejmy dobry czas. Aha, jeszcze jedna taka moja prośba. Zostajemy na tym grillu nie tylko po to, żeby się najeść, ale też po to, żeby porozmawiać, zapoznać się z osobami, których nie znamy. Bardzo was zachęcam. Porozmawiajcie dzisiaj z kimś, kogo nie znacie. Przełamcie tę barierę. Może to jest ta zmiana też. Markus dzisiaj mówił o zmianach. Może to jest ta zmiana dla ciebie. Bo tak łatwiej jest stanąć w swojej grupce, którą już znamy, lubimy. Moja rodzinka, moja taka paczka ulubiona. A tam sobie gdzieś tam stoją osoby, które mówią, że mówią innym językiem, albo nie wiadomo skąd są. A co mnie tam, ja tutaj się czuję dobrze sam ze sobą, z moją grupką. Przełamujmy takie rzeczy. Dobrze? Przełamujmy takie rzeczy. Pogadaj dzisiaj z kimś, kogo nie znasz. A nikt z was nie zna też Markusa i Ellen, także to już jest jeden kierunek, gdzie można podejść i przynajmniej się przywitać i powiedzieć hello, czy dzień dobry, czy chwała Bogu, czy coś po szwedzku, jeśli ktoś zna, albo po angielsku. Ale też są inne osoby w kościele. Czasami mówimy, o, tyle nowych ludzi jest, nie znamy się. To jest okazja, to jest taki czas właśnie wspólny, żeby być razem, żeby się poznawać. Aleks, czy ty chciałeś coś dodać jeszcze? Chodź.
Теперь по-русски. Те, кто меня понимает, да, для российскоязычных, украиноязычных приглашаем сердечно каждый четверг в 6:30, 18:30. Приходите, если понимаете по-русски, по-украински, кто есть с Белоруссии, с Украины, откуда, да, откуда вы есть, да, приходите каждый четверг 18:30, разбор слова, мы общаемся, есть общение, есть молитва друг за друга. Приходите. Благословений.
Понятно? Da? Pozdrowienia z Przemyśla. Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy Przemyśl również. Pozdrawiamy wszystkich gości, jacy tutaj dzisiaj są. Walery, coś mówiłeś?
Aha. Gdzie przyjść? Kuda? Siuda. Do kawiarenki. Dobrze. To zapraszam wszystkich na wspólnego grilla. Miejcie dobrą niedzielę, dobry tydzień i do zobaczenia na najbliższych nabożeństwach.